Firma ProLab jest spółką spin-off Politechniki Śląskiej. To jej zawdzięcza nie tylko początek swojej działalności, ale cały obszar tego, czym się w tej chwili zajmuje. To właśnie do CIT-u, do Centrum Inkubacji i Transferu Technologii trafili nasi pierwsi klienci. To tam udzieliliśmy pierwszych licencji, tam powstały pierwsze narzędzia diagnostyczne, pierwsze usługi, produkty, to tam powstały pierwsze wynalazki, demonstratory, patenty, które mieliśmy okazję wspólnie z Politechniką przygotować. Tam trafili przedsiębiorcy, którzy poszukiwali takiego wsparcia w czynniku ludzkim w przemyśle, ale tym przemyśle przyszłości, przemyśle 4.0, bo tak o nim najczęściej mówimy, by przygotować swoich pracowników na takie trudne, powiedzielibyśmy, zmiany w samej strukturze i funkcjonowaniu w środowisku pracy, bo wdrażanie nowych technologii to często też nowe zawody, nowe kompetencje, to właśnie taka specjalistyczna diagnostyka, gdzie kto powinien trafić z uwagi na swój potencjał. I tak zaczęliśmy tworzyć narzędzia diagnostyczne, te, które dziś funkcjonują w dwóch podstawowych zespołach. Pierwszy zespół to psycholodzy pracy i organizacji. Tam tworzymy testy diagnostyczne dla pracownika i dla osób, które chciałyby podjąć konkretne zawody, by zbadać ich potencjał psychospołeczny, psychofizjologiczny, sensomotoryczny. Ale to też drugi zespół, zespół HR-owy, zespół osób, specjalistów zarządzania zasobami ludzkimi. Tam tworzymy narzędzia na rzecz organizacji. Tam zajmujemy się rekrutacją, selekcją, procesami motywacyjnymi, tam tworzymy systemy motywacyjne, tam próbujemy przygotować szereg różnych spotkań szkoleniowych, rozwojowych, wspierać liderów, którzy kreują zmiany w organizacjach. Zapraszam do korzystania z usług firmy ProLab, do kontaktu, do odwiedzenia naszej strony internetowej.